Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie ponownie na moim kanale w kolejnej recenzji. Tym razem, podobnie jak ostatnio, będę recenzował nóż, aczkolwiek nóż o troszkę innej specyfice, innego rodzaju. Jest to nożyk typu neck chińskiej marki Kizer. Firma Kizer produkuje noże w takim przystępnych przedziałach cenowych. Aczkolwiek firma ta współpracuje ze znanymi projektantami. Są to noże dosyć ciekawe designersko. Przy projektowaniu tego noża, nóż zaprojektowano we współpracy z polskim projektantem Maciejem Torbe, czyli jest to taki, można powiedzieć, polski akcent w tym nożu. Design noża jest taki dynamiczny, opływowy, nowoczesny, futurystyczny. Nóż nie został wyposażony w okładzinę, właściwie jest to jeden kawałek metalu, neck z rękojeścią typu skeleton, czyli szkieletowa konstrukcja. Te otwory tutaj na rękojeści, z jednej strony mają dodać uroku temu przedmiotowi, z drugiej strony również zmniejszają wagę tej blachy, jak również pozwalają na zamocowanie sznurka z parakordu, zrobienie oplotu. Ale przejdźmy może do danych technicznych. Nóż został wykonany ze stali D2, zahartowanej do twardości 59-61 Hz i został wykończony techniką stonewash. Ta technika wykończenia z jednej strony nadaje powierzchni takiej matowości eleganckiej, a z drugiej strony sprawia, że ewentualne rysy, które powstaną podczas użytkowania, będą mniej widoczne. Tutaj na głowni mamy wygrawerowane logo. Z drugiej strony też się znajduje grawerunek. Tobre Knives Cobbler D2.
Rodzaj głowni, kształt głowni został określony jako reverse tanto, czyli obrócone tanto. No i w zasadzie można powiedzieć, że jest to nazwa zgodna z prawdą. Długość całkowita noża to 16,9 cm. Długość głowni to 7,4 cm. Natomiast długość rękojeści to 9,5 cm. W tym momencie nie pamiętam, jaka była waga tego noża, no aczkolwiek jest on bardzo lekki. To jest taka pojedyncza blaszka. <clears throat> Może w opisie filmu, kiedy sprawdzę dokładnie, w opisie dopiszę, jaka jest waga tego noża. Nóż został wyposażony w pochewkę z Kydexu z 5 otworami. W pochewce prezentuje się w sposób następujący. Nóż pewnie siedzi w pochewce, pochewka dobrze go trzyma, więc można tutaj zamontować sznurek i nosić nóż jako nek na szyi. Nóż nie jest ciężki do przenoszenia właśnie w takiej formie jako noża neck. Nadaje się wyśmienicie. Dodatkowo do noża załączono taki klips metalowy. Gdyby ktoś miał ochotę przenosić nóż w inny sposób, na pasku, za paskiem, to również tutaj istnieje taka możliwość. No ja ten klips zdemontowałem i przenoszę po prostu nóż w pochewce w większej kieszeni. Aczkolwiek myślę, że taką najbardziej praktyczną, najbardziej optymalną formą przenoszenia tego noża jest właśnie noszenie go na szyi, na sznurku jako neck. A teraz może powiem co nieco o samym komforcie, wygodzie używania tego noża w celach praktycznych, czyli do cięcia. Od góry mamy tutaj taki dosyć szeroki, ząbkowany jimping, który zabezpiecza nasz kciuk, aczkolwiek palec się troszkę ślizga. No aczkolwiek nie jest to nóż do ciężkich prac, jest to mały nożyk EDC, więc nie potrzebujemy tutaj jakiegoś super zabezpieczenia od góry. Od dołu nie mamy typowego jelca, mamy tutaj natomiast takie wcięcie na palec wskazujący. No i dobrze zabezpiecza naszą rękę przed ewentualnymi urazami. Chwyt jest naprawdę bardzo wygodny.
Tutaj mamy coś w rodzaju takiego zbrocza biegnącego od połowy głowni do rękojeści. Z jednej i z drugiej strony ten nóż jest symetryczny. I to zbrocze przechodzi nam w taki podłużny, zaokrąglony otwór, a u góry mamy jeszcze jeden otworek. No cóż mogę powiedzieć, no naprawdę jestem samym projektem, samym designem tego noża urzeczony. Naprawdę jest to bardzo ładna rzecz. A przy okazji też w bardzo przystępnej cenie jest to niedrogi nożyk EDC. Bardzo wygodny w stosowaniu do jakichś drobnych prac, do takich zadań codziennych. Nada się wyśmienicie. Ostrze przychodzi do nas dobrze zaostrzone. Nożyk fabrycznie jest bardzo ostry. No, gdyby ktoś do swojego zestawu EDC chciał ten nożyk dołączyć, no to myślę, że mogę z czystym sumieniem polecić, bo to jest naprawdę ładna, praktyczna rzecz. Gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące tego noża, no to śmiało możecie pytać w komentarzach. Jeżeli macie jakieś doświadczenia związane z tym egzemplarzem bądź innymi egzemplarzami tej marki, no to też śmiało możecie komentować. Jeżeli macie ochotę, możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, możecie zostawić polubienia. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i wszystkich pozdrawiam. Cześć!